Stworzyliśmy kompletną kompozycję Bebilon 2, zawierającą składniki naturalnie występujące w mleku matki, w tym immunokompozycję, składniki, które tak jak w mleku matki wspierają odporność. Bebilon 2 wspiera rozwój i odporność. Numer 1 w Polsce rekomendowany przez pediatrów. Numer 1 w wyborze mam po karmieniu piersią.
Opowiedziałem ekspertowi z banku, jak nam się życie zmieniło. No, nie będę ukrywał, że trochę się tu nie mieścimy już.
Czyli to nowe mieszkanie.
Przydałoby się większe.
To kredyt razem.
No ale my nie mamy ślubu.
Tak też można.
Kto się rozwija, potrzebuje miejsca. Zapytaj o kredyt hipoteczny eksperta z ING na wideo. On ci najlepiej podpowie.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolutną. Gdy karta przepada jak kamień w wodę, z apką zamrażam ją kilka sekund. Ty też dołącz do banku ludzi rewolutnych. Pobierz aplikację i zamów kartę.
Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących.